Serdecznie dziękuję. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej międzyresortowej dotyczącej umowy handlowej między krajami Unii Europejskiej oraz krajami Mercosuru. Na dzisiejszej konferencji gościmy wicepremiera, ministra obrony narodowej, premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza. Witamy serdecznie ministra rozwoju i technologii pana Krzysztofa Paszyka oraz wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi pana Stefana Krajewskiego. Na wstępie serdecznie dziękuję mediom za to, że znalazły czas i zechciały wziąć udział w tych ważnych dla naszego społeczeństwa sprawach. Od razu informuję, że po zabraniu głosu przez poszczególnie wymienionych ministrów będzie możliwość zadawania pytań. Mikrofon do zadawania pytań znajduje się po mojej prawej stronie. I jak zawsze imię, nazwisko, nazwę redakcji. Panie premierze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo panowie ministrowie, szanowni państwo. Jesteśmy tuż po Radzie Ministrów, w której wszyscy w trójkę braliśmy udział, a sprawa jest dla nas bardzo ważna. Jest oczywiście ważna dla konsumentów i rolników w Polsce, ale też dla naszego środowiska politycznego. Stąd ten skład i ta obecność. Umowa o wolnym handlu pomiędzy Unią Europejską a krajami Mercosur wiąże się z dużymi emocjami. Od samego początku jej negocjowania my mieliśmy jasne stanowisko jako Polskie Stronnictwo Ludowe i z takim stanowiskiem też wchodziliśmy do rządu, mówiąc, że umowy, które są podpisywane przez Unię Europejską, umowy, które są podpisywane z innymi państwami, muszą spełniać jeden podstawowy warunek. Muszą być bezpieczne dla konsumentów i w tym wypadku i rolników, i konsumentów, i rolników. Ta umowa nie spełnia tego warunku. To nie jest bezpieczna umowa, a ta umowa nie daje poczucia bezpieczeństwa i nie gwarantuje bezpieczeństwa ani jakości żywności, ani bezpieczeństwa rozwijania swoich gospodarstw. My jesteśmy za ochroną rynku europejskiego, ochroną rynku polskiego. Dlaczego? Bo wiemy, w jakich warunkach produkujemy. Polscy rolnicy, żeby sprzedać dobrą żywność, muszą spełnić bardzo wymagające standardy i mają ogromne restrykcje, które są wynikiem wieloletnich działań Unii Europejskiej.
Te wszystkie przygotowania do produkcji, wszystko musi być bardzo jasno i wyraźnie oznakowane, opisane, zużycie środków ochrony roślin ograniczone. Cały cykl produkcyjny jest bardzo restrykcyjny. W krajach Ameryki Południowej nie wiemy, jak to się odbywa. Nie mamy tutaj pewności, że wszystko przebiega w takich standardach jak w Unii Europejskiej. Wręcz powiem więcej, na pewno nie przebiega w takich standardach jak w Unii Europejskiej. Stąd nasz jasny i wyraźny sprzeciw przeciwko podpisaniu umowy pomiędzy Unią Europejską a krajami Mercosur. I cieszę się, że to jest nie tylko stanowisko jednej formacji politycznej, ale to jest to stanowisko całego rządu. Pan premier Tusk przyjął naszą propozycję. Pan minister Paszyk w konsultacji z Ministerstwem Rolnictwa, z ministrem Krajewskim, z ministrem Siekierskim przedstawił dzisiaj uchwałę Rady Ministrów, która jednogłośnie oczywiście została przyjęta. Wcześniej ja miałem okazję z panem premierem na ten temat rozmawiać. Jest pełne zrozumienie polskiego stanowiska, nie tylko stanowiska ministra rolnictwa, bo też niektóre środowiska polityczne w ostatnim tygodniu próbowały powiedzieć, a to jest stanowisko jednej z partii koalicyjnych, to jest stanowisko tylko ministra rolnictwa. To jest stanowisko całej koalicji, całego rządu. To jest stanowisko rządu polskiego. I to jest dla nas bardzo ważne i bardzo jasne. Teraz trwają też działania dyplomatyczne, żeby zbudować mniejszość, która zablokuje tego typu rozwiązania, bo jest taka mniejszość możliwa do zbudowania, choć oczywiście nie będzie o to łatwo. Zrobimy wszystko, żeby tak się stało. Też i pan premier, i minister Sikorski są zaangażowani, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Minister rolnictwa, minister Paszyk też będą robić wszystko, żeby nie doszło do wdrożenia w życie, szczególnie w obszarze rolnictwa, umowy o wolnym handlu pomiędzy Europą a krajami Mercosur. To jest nasz jeden z punktów, który zrealizowaliśmy. To jest nasza obietnica przedwyborcza, którą skrupulatnie w tej koalicji realizujemy.
Serdecznie dziękujemy, panie premierze. Głos poproszę pana wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi Stefana Krajewskiego.
Szanowny panie premierze, panie ministrze, szanowni państwo, Polska jest dużym eksporterem produktów rolnych. Wartość produktów rolnych wyeksportowanych w 2023 roku to 236 miliardów, 15% całego naszego eksportu, więc producenci mięsa, mleka, cukru z niepokojem patrzyli w przyszłość, kiedy mówiliśmy o tym, że ta umowa może być w takim kształcie podpisana, bo bezpieczeństwo żywnościowe trzeba traktować w dwóch aspektach: ilościowym i jakościowym. Nie tylko dostęp do żywności, ale żywność wysokiej jakości, na co stawia Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, na co stawia polski rząd. Chcemy, żeby ta żywność była bezpieczna, żeby spełniała wszelkie normy europejskie.
W związku z tym, że nie mamy pewności, czy te produkty przywiezione z krajów Mercosur będą wszystkie normy europejskie spełniać, chcemy, żeby to było zawarte i w tym kształcie tej umowy nie chcemy podpisać. Tak jak pan premier już mówił, trzeba znaleźć oczywiście odpowiednią koalicję państw, która nas będzie również wspierać. W ostatnim czasie środowiska polityczne, które tak w tej chwili nas zachęcają i mówią o tym, że powinniśmy zablokować, nie zrobiły nic wtedy, kiedy mogły zrobić, żeby jednak ta umowa w innym kształcie już nawet w tym momencie była dyskutowana. Ale też musimy pamiętać o tym, że ostatni czas to anomalia pogodowe, klęski, które dotknęły polskich rolników. To wcześniej za poprzedniego rządu niekontrolowany napływ produktów z krajów trzecich, z Ukrainy. To wszystko powoduje, że rolnicy mieli trudny czas. Dzisiaj to wsparcie dla rolników jest coraz większe i tutaj też wydatkowujemy coraz szybciej, sprawniej środki unijne po to, żeby zabezpieczyć przyszłość polskiego rolnictwa. Nie tylko mówić o rolnictwie podczas dożynek i przed wyborami, ale żeby każdego dnia rząd polski o to rolnictwo dbał. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję, panie ministrze. I o głos poproszę ministra rozwoju i technologii, pana Krzysztofa Paszyka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jako rząd apelujemy do Komisji Europejskiej, aby tej umowie o wolnym handlu między Unią Europejską a krajami Mercosur nadać właściwe proporcje. To znaczy muszą być właściwe, wyważone proporcje między interesami przemysłu, interesami rolnictwa a interesami europejskich konsumentów w kontekście bezpieczeństwa żywnościowego. Jako minister odpowiedzialny za gospodarkę zwracam uwagę z całą mocą na to, że rolnictwo jest w Polsce od wielu lat bardzo silnym elementem naszej gospodarki. To, o czym pan minister Krajewski wspominał, to rolnictwo buduje właśnie jej siłę. I nie może być takiej sytuacji, że to rolnictwo, w które zainwestowaliśmy spore pieniądze, gospodarstwa unowocześniły się, dostosowały do wymogów środowiskowych, do tego rolnictwa, które nazywamy zrównoważonym i dzisiaj nie możemy doprowadzić do sytuacji, że będzie ono skazane na konkurowanie z rolnictwem, które dzisiaj jest uprawiane na wyciętych lasach Amazonii albo wyciętej pięknej przyrodniczo Brazylii, na połaciach z Brazylii. To byłoby niemądre i zwracamy na to jako Polska, cieszymy się, że nie jesteśmy osamotnieni w tym. Bardzo, bardzo z całą mocą uwagę. Ja będę miał możliwość spotkania się z moim odpowiednikiem we Francji w przyszłym tygodniu i będę też starał się w tym kontekście, o którym mówiliśmy, aby ta kwestia budowania tej większości blokującej była też Najważniejszym tematem naszej rozmowy. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi Kosiniakowi-Kamyszowi, Ministerstwu Rolnictwa, obecnemu tu ministrowi Krajewskiemu za wsparcie tego stanowiska, które w Ministerstwie Rozwoju i Technologii przygotowaliśmy i które zostało przyjęte przez Radę Ministrów.
Serdecznie dziękujemy za zabranie głosu. Przechodzimy do bloku pytań. Mikrofon znajduje się po prawej stronie, także prosimy o przeniesienie. Widzę, że tak, zapraszam również panią. Mikrofon po prawej stronie.
Katarzyna Pesta, Polsat News. Panowie ministrowie, panie premierze. Najpierw chciałam zapytać, mam dwa pytania. Najpierw chciałam zapytać o te wysiłki dyplomatyczne. No oczywiście wiemy, że było spotkanie na poziomie resortów rolnictwa ze stroną francuską. Tutaj pan minister też wspomniał o kontaktach ze stroną francuską. No Francja zresztą chyba najgłośniejszy przeciwnik tej umowy z Mercosurem, albo równie głośny jak my, no ale tylko Polska i Francja nie wystarczą. Więc jakie inne kraje, w jaki sposób państwo mobilizujecie? To jest moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie, stanowisko rządu brzmi, sprzeciwiamy się tej umowie w obecnym kształcie. Ja oczywiście rozumiem, że to jest taka trochę klauzula generalna, to w obecnym kształcie, natomiast w jakim kształcie potencjalnie dla Polski taka umowa, negocjowana przecież od ponad 20 lat, byłaby akceptowalna? Dziękuję bardzo.
To ja zacznę od drugiego pytania i drugiego sformułowania, które jest bardzo istotne, bo ono odnosi się do tej propozycji dzisiejszej. Ona jest po prostu nie do przyjęcia. Taka propozycja jest nie do przyjęcia. Jaka byłaby do przyjęcia? Taka, która byłaby bezpieczna dla europejskich i polskich konsumentów i korzystna dla europejskich i polskich rolników. Na razie takiej na horyzoncie, szczerze mówiąc, nie widzę. Ale jeżeli ktoś wymyśli taką, to bardzo dobrze. Zawsze pozostaje nasza otwartość. Dzisiaj jasno i wyraźnie mówimy nie dla Mercosuru, nie dla umowy o wolnym handlu z Mercosurem. I to jest jasne i klarowne stanowisko całego rządu. Na kogo możemy liczyć, to pewnie panowie ministrowie jeszcze opowiedzą o swoich działaniach w tym względzie. Ale tutaj i dyplomacja, i pan minister Sikorski jest zaangażowany. No Francja jest podstawowym, ale jest Irlandia, jest Belgia. Liczymy na inne kraje. Wszystkiego pewnie nie chcę powiedzieć, bo to każdy kraj musi podjąć własną decyzję, ale wiele z tych emocji, które są na przykład obecne we Francji, myślę, że na okoliczne państwa się dość mocno przenosi i to prawda. I Polska, i Francja tutaj są w takim awangardzie, w najmocniejszych państwach, które jasno i wyraźnie mówią o ochronie konsumentów i rolników.
Ja do tych krajów, które wymienił pan premier Kosiniak-Kamysz, jeszcze dołożę Irlandię, która też podziela tą optykę, którą prezentujemy. Więc myślę, że też cały szereg argumentów mamy do tego, aby tą większość blokującą zbudować. Ten element środowiskowy, o którym mówiłem, gospodarczy, też bezpieczeństwo żywnościowe. To są dzisiaj argumenty, które zyskały w ostatnim czasie na znaczeniu i myślę, że one pozwolą zawalczyć o taką większość.
Tutaj pan minister Czesław Siekierski, oprócz spotkania, które odbyło się tutaj w resorcie z panią minister rolnictwa Francji, prowadził też rozmowy podczas posiedzenia Rady Ministrów Rolnictwa w Brukseli. W najbliższym czasie też będą prowadzone rozmowy z Trojką, z którą będziemy współprowadzić prezydencję, więc na wszystkich możliwych spotkaniach, tych bardziej, mniej oficjalnych, poruszany jest temat umowy z Mercosurem i mam nadzieję, że uda nam się zbudować tę mniejszość, która będzie blokującą mniejszością.
Serdecznie dziękujemy. Kolejne pytanie. Jeżeli do określonej osoby jest skierowane, to również prosimy o skierowanie.
Na razie poproszę o odpowiedź może pana Kosiniaka-Kamysza. Chciałam zapytać, Ewa Wesołowska, Polska Agencja Prasowa, które kraje z Unii Europejskiej i dlaczego są najbardziej zainteresowane podpisaniem tej umowy? To jest pierwsze pytanie. Mam też pytanie do pana wiceministra <clears throat>
Do pana ministra Paszyka, ministra rozwoju i technologii, gospodarki.
tak, Paszyka. Mianowicie rolnictwo i produkty związane z produkty żywnościowe to tylko jeden z elementów tej umowy. I znaczy jak można tę umowę, jakby tu powiedzieć, przebudować, żeby polskie firmy na tej umowie skorzystały? I trzecie pytanie, już trochę może obok tematu, to dzisiaj pan premier poinformował, że 1,5 miliarda złotych zostanie przekazane uczelniom. Które to uczelnie otrzymają takie wsparcie? I rozumiem, że to jest wsparcie w formie obligacji.
To zacznę od ostatniego pytania. Pewnie cała lista będzie zaraz dostępna dla Państwa. Ja wiem o jednej ważnej inicjatywie inwestycji dla Uniwersytetu Jagiellońskiego, dla Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie i rozmawiałem z panem ministrem Grabcem, więc tutaj na pewno ten kierunek powinien być przyjęty. Reszta będzie informacji na stronach Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Jeśli chodzi o państwa, które na pewno są przyjazne dla umowy o wolnym handlu z krajami Ameryki Południowej, to nie będzie zaskoczeniem, że to będą te państwa, które od lat mają najbliższy kontakt, Portugalia szczególnie, pewnie Hiszpania. Tutaj koledzy lepiej znają te niuanse, bo uczestniczą w debatach europejskich, ale to zawsze był ten kierunek, który był bliski relacjom z Ameryką Południową i stamtąd płynęła inspiracja również dla tej umowy w Unii Europejskiej, jak to pamiętam historycznie, przecież zgoda na tą umowę w <clears throat> obliczu w tej politycznej wersji zapadła chyba w 2019 roku, jak nasi poprzednicy rządzili, dzisiaj tak głośno krzyczą, chcą uchwały w Sejmie podejmować. Wtedy jakoś zdolności do lepszych warunków dla polskiego rolnictwa nie potrafili osiągnąć. My to zrobiliśmy, dziś polski rząd jednogłośnie, różne formacje polityczne przyjmują jasne i wyraźne stanowisko. Szanujemy, chciałbym też powiedzieć, że szanujemy naszych partnerów z Ameryki Południowej. Szanujemy naszych przyjaciół z południa Europy, z Półwyspu Iberyjskiego, ale interes polskich i europejskich konsumentów jest dla nas najważniejszy i w imieniu tego interesu występujemy i polskich, i europejskich rolników. Myślę, że go lepiej czujemy, bo nie może być zgody na umowę, która nie gwarantuje bezpieczeństwa żywności, a ta umowa nie gwarantuje bezpieczeństwa żywności.
A to jeszcze dopytując się, to rolnicy hiszpańscy nie są jakby zainteresowani, nie obawiają się konkurencji z państw Ameryki Południowej.
Mhm. Panowie ministrowie.
Ja się odniosę do tego, bo kraje, które nie stoją rolnictwem, a chociażby mają rozwinięte porty morskie, transport, nie zwracają aż takiej dużej uwagi na te umowy, bo liczą, że sobie zarobią w innych obszarach, ale my stoimy rolnictwem. Przede wszystkim nasza żywność jest bezpieczna, stawiamy na systemy jakości, o których coraz częściej mówimy i dlatego też chcemy, żeby to nasze produkty trafiały na europejski rynek, do krajów trzecich, a nie do nas napływały produkty spoza Unii Europejskiej. Zwłaszcza widzimy, że te wymagania, które muszą spełnić europejscy rolnicy, są coraz bardziej wyśrubowane i dlatego też pojawiły się protesty europejskich rolników związane z Europejskim Zielonym Ładem, który udało się przebudować i w pewnej części naprawić. I tak samo dzisiaj są protesty dotyczące ewentualnej podpisania umowy z Mercosur, z krajami Mercosur. Więc tutaj no, każdy kraj patrzy poprzez też, myślę, własny interes, bo tak jest, że w pierwszej kolejności musimy zabezpieczyć nasz kraj, naszych rolników, przetwórców, przedsiębiorców, którzy od lat zainwestowali duże środki, w tym środki unijne właśnie.
To nie Hiszpania czy Portugalia, pani redaktor, są potentatami, jeśli chodzi o produkcję drobiu, produkcję wieprzowiny, produkcję cukru, tylko Polska, więc to nic nadzwyczajnego, że głośno wspólnie o tym mówimy. Natomiast ja bardzo przestrzegam przed takim sformułowaniem, że rolnictwo to jest tylko część tej umowy. To jest najważniejsza część tej umowy, bo ona będzie rzutowała w najbliższych latach na potencjał, na możliwości europejskiego rolnictwa. Jeśli chcemy zagwarantować Europejczykom dostęp do dobrej, taniej i bez ograniczeń żywności, to musimy przewidywać zagrożenia, wyprzedzać, że ten potencjał, który dzisiaj ma europejskie rolnictwo, może chociażby ze względu na wyzwania klimatyczne już nie być za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat w stanie zagwarantować wyżywienia całej Europie. Pani pytała, co mogłoby stanowić jakiś punkt wyjścia do nowego otwarcia, jeśli chodzi o tą umowę. No, na przykład tożsame środowiskowe wymogi, którym będzie podlegało rolnictwo argentyńskie, brazylijskie do tych, którym już dzisiaj podlega rolnictwo polskie, niemieckie, francuskie. Przypomnę jeszcze raz, ono dzisiaj tu jest niezwykle wyśrubowane, jeśli chodzi o wymogi środowiskowe, jakościowe, sanitarne, więc no nie możemy dzisiaj doprowadzić do tego, aby polski farmer, który ma całą litanię wymogów, konkurował z farmerem, który nie będzie miał żadnych wymogów, a jeszcze którego bydło będzie wypasane na świeżo wyciętej połaci Puszczy Amazońskiej na przykład.
Serdecznie dziękujemy i prosimy o kolejne pytania.
Bartłomiej Nowak, TVN24. Panowie ministrowie, panie premierze, pierwsze pytanie do wszystkich. Jaki wpływ na decyzję rządu mają protesty polskich rolników, w tym ten sprzed tygodnia, który odbył się przed Sejmem? Rolnicy na miejsce przywieźli wtedy trumnę i mówili o przyjęciu umowy Unia, kraje Mercosur jako śmierć polskiego rolnictwa. A i dwa pytania do pana premiera. Czy podtrzymuje pan propozycję jednego kandydata koalicji na prezydenta? Dzisiaj Dariusz Klimczak mówił w TVN24, że pana propozycja ma ogromny sens i jeszcze jesteśmy w stanie go wyłonić. I co będzie najważniejszym tematem kampanii prezydenckiej? Czego pan oczekuje? Jakie tematy będą pana zdaniem najważniejsze? Dziękuję.
Pierwsza kwestia. PSL mówiło w kampanii 2019 roku i w kampanii 2023 roku, że jest przeciwko umowie Mercosur. Od 2019 roku polecam nasze publikacje wyborcze, nasze programy wyborcze. My go po prostu realizujemy. I dziękujemy za wsparcie tym wszystkim, którzy myślą podobnie, ale od początku czuliśmy, że ta umowa zagraża bezpieczeństwu konsumentów i rolników w Polsce i w Europie, a my za to odpowiadamy. Nawet jak byliśmy w opozycji i podpowiadaliśmy wówczas rządzącym, żeby się sprzeciwiali tej umowie, nie byli w stanie takiego jasnego stanowiska wyrazić, jak my to robimy w tym momencie, całej koalicji, wszystkich środowisk. My to mówimy bardzo wyraźnie, więc to jest nasza decyzja. Cieszę się, że pan premier tutaj wspiera nas w tym działaniu, wspiera nas cały rząd, więc bardzo, bardzo to jest dobre. Od 2019 roku PSL jasno i wyraźnie mówiło, że jest przeciwko umowie Mercosur. Jeśli chodzi o kampanię wyborczą, o kandydata, dopóki piłka w grze, to pewnie wszystko jest możliwe. Dopóki się nie doszło do zarejestrowania kandydatów, wszystko jest możliwe. Pamiętam wybory poprzednie dość dokładnie. No i tam mieliśmy nawet zamiany kandydatów. Oczywiście sytuacja nadzwyczajna, ale widać, że życie pisze nam takie scenariusze, których byśmy się jeszcze dzisiaj nie spodziewali. Jak to będzie wyglądać w najbliższym czasie, zobaczymy. Bardzo dobrym wspólnym kandydatem byłby Szymon Hołownia i będziemy go wspierać ze wszystkich sił i zaproponujemy dwa główne tematy w tej kampanii. To dla nas jest bardzo ważne i wiem, że dla pana marszałka Hołowni te tematy są bardzo bliskie, czyli bezpieczeństwo i gospodarka. I trochę się tak w takim kształcie dzisiaj spotykamy. Bezpieczeństwo żywnościowe to jest i bezpieczeństwo ludności, żeby miała żywność najlepszej jakości, i rozwój gospodarczy, bo rolnictwo, tak jak powiedział pan minister Krajewski, 15% polskiego eksportu. To jest gigantyczny udział w eksporcie, to jest marka na cały świat, to jest taki skarb narodowy, to jest symbol Polski, to jest dobra, zdrowa żywność, więc o to będziemy zabiegać. I w ten sposób będziemy chcieli, żeby ta kampania przebiegała. Bezpieczeństwo i gospodarka to powinny być dwa główne tematy i nasze propozycje, propozycje naszego kandydata w tym kierunku będą szły.
Kiedy mogą...
W zakresie... Drugie pytanie dotyczyło zakresu rolnictwa. Protestów rolniczych. Jaki wpływ protesty rolnicze miały?
Nie no, te rozmowy trwały dużo wcześniej, przecież i stanowisko Ministerstwa Rolnictwa było przed protestami. Rozmawiamy, tak jak pan premier mówił, już po wyborach, jak zablokować te niekorzystne umowy i to się cały czas dzieje. No, te protesty, one były, są, z różnych pobudek są inicjowane.
Dzisiaj jest Mercosur, za chwilę może być coś innego też. Czujemy to, że jesteśmy w ciągłej kampanii wyborczej, więc też takie protesty ktoś czasem próbuje wykorzystać. Przed wyborami do Europarlamentu była fala protestów, gdzie tak naprawdę reagowaliśmy na szereg wyzwań, spraw przekazywanych przez rolników i udało się i z Zielonym Ładem zrobić w dużej części, w dużej mierze porządek i z relacjami polsko-ukraińskimi, więc tych argumentów niektórzy nie mają dzisiaj, no ale są argumenty polityczne.
I jak widzę, jeszcze ostatnie pytanie.
Tak, jeszcze chciałam się dopytać, jak będzie wyglądał plan działania, to znaczy teraz będzie spotkanie z przedstawicielami Francji, kiedy może powstać taka mniejszość blokująca i tak naprawdę to kiedy, jakie może być rozwiązanie i kiedy? Umowa teoretycznie miała być podpisywana w grudniu.
Ministrze.
Umówiliśmy się, pani redaktor, dzisiaj na Radzie Ministrów, że od dzisiaj nie będziemy szczędzić wysiłków w tym, aby te rozmowy kontynuować z krajami, które potencjalnie mogą nas wesprzeć. Zobaczymy, to mamy świadomość, są najbliższe dni, które na to zadanie mamy.
Serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy panom ministrom za udział w konferencji.
Miłego dnia.
Dziękujemy mediom za udział.
Dziękuję bardzo.